Patera. Taki wąż.
Ajajajajaj. Ja was właśnie zaprowadzę tam, gdzie normalnie się nie, nie uda wejść.
Ale oczywiście Sebastian się teraz teleportował, to inaczej się po prostu nie wyrobię. Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Standardowo witam się z wami ja, czyli Marta, i niestandardowo dzisiaj pokażę wam mój dzień treningowy. Zaczniemy od tego, że jedziemy sobie do pracy. Pracuję w dziale marketingu Wisły Płock, także dzisiaj sobie zobaczymy, co my tam w ogóle robimy, jak spędzamy ten wolniejszy czas, no bo jak pracujemy, to pracujemy. Potem chwilę posiedzimy w domu i jedziemy na trening, a dzień prawdopodobnie zakończymy koncertem na Juwenaliach. Będzie Happy Sad, czyli zespół, który ja lubię i też wspominam <laughs> dobrze z tych lat trochę wcześniejszych. Jak starczy sił, to się tam spotkamy. A teraz zapraszam Was do oglądania. No i jesteśmy. Pierwszy raz dzisiaj. Ciekawostek wam powiem, że tam wczoraj czarny Uber skosił latarnię.
Siemanko widzowie, nie, to, ale to rozpo, już masz rozpoczęcie, czy jeszcze nie?
Tak, już mam, ale to wiesz, możesz swoje nagrać.
Yy, siemanko widzowie, yy, dzisiaj nietypowo witam was ja, yy, czyli Kamil, i nietypowo witam was.
Będą dwa w filmie.
Ja, czyli Mateusz.
I nietypowo witam was.
Ja, czyli Sebastian.
Pytacie w komentarzach, co tu robimy na co dzień. A my co? Pracujemy. Czekaj, bo prywata jest, to nie może być.
A my co?
A my gramy.
Ore, ore.
Pracujemy.
E, pracujemy fizycznie, umysłowo i to jest właśnie przykład, jak umysłowo pracuje się w Wiśle Płock. Poza oczywiście sprawami meczowymi, drużynowymi, e, trzeba rozwijać te swoje lewe i prawe półkule, jak ktoś ma więcej niż dwie. I dlatego na waszych oczach chciałbym rozwalić w te oto magnesy Martę. Martę, mało tego, damę z futbolówką.
Wspomnisz, czy wspomnisz, jaki był wynik pierwszego starcia?
Pierwsza to była rozgrzewkowa. No ale dobrze, jak już musisz.
Jak widzicie na, widzicie na nagraniu, jest to pierwsze, potem to się nagrywało.
Yy, nie nagrało się, więc o jakiej, o jakiej pierwszym meczu mówisz?
Już nie ma tego.
O tym, co niby wygrałaś przez moje niedopatrzenie? To patrzcie teraz. Tu Marta, tu ja, tu przegrana, tu wygrany. Do jednego kto zaczyna? Trzy, cztery. Jeśli ktoś się nie zorientuje, gra polega na tym, że kładziemy oto te kulki magnesowe na tej oto planszy, tak aby się nie szczepiły, bo jeśli już się szczepią, to musimy zabrać do swojej puli te kule i cały pojedynek wygrywa osoba, która pozbędzie się wszystkich. No i właśnie, i tu się zaczynają schody. Ha! I co teraz, gagatku? Czy... Tak jest!
Aj, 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 aj.
Bardzo chciałbym pograć w tą grę przy akompaniamencie nowej piosenki z Kolima.
Ale nie można, bo zablokują film, na szczęście.
Myślę, że nam mon- monetyzację, monetyzację zdejmą.
Aj, aj, aj. Monetyzacja.
<laughs> Nic nie zarobię na was.
<laughs> Miała czerwonego dolara.
Daj mi jedno słowo.
Ile masz?
Nie mogę ci powiedzieć. O ty, małpo. Nie.
Hmm.
Dziękuję.
Teraz pytanie, czy Marta to wrzuci. Bardzo dziękuję, oficjalnie, uścisk dłoni.
Tak, a w trakcie tego dnia zobaczycie więcej przypadków, kiedy Kamil się obija w pracy.
Halo, to była umysłowa ciężka praca.
Jak praktycznie codziennie konkurs.
Aro.
Spartak Warna, Bułgaria.
<clears throat> Jakiego batonika mam? Mam dwa.
Jakie gówno. Co polecają? A tu jeszcze robią z niego stopera chyba, patrz.
Eee, jeden. Czy można podpowiedzieć w formie
Metr siedemdziesiąt sześć stoper.
Nie można, mów.
dźwiękowej? W W.
A drugi?
Tak, z, z Gruzji poszedł do Bułgarii.
Albo dwa.
Sebuś.
Eee, Kinder Bueno. Tfu, nie, dobra, Kinder Bueno niech będzie.
trzydzieści metrów. Szacunek.
Kurde, ja to chciałam.
No, Kinder Bueno W W.
Ja klasycznie powiem Grzesiek, jak zawsze.
Nie, nie. A moim zdaniem to, co jest promocji, a że nie byłem ostatnio w Żabce,
Nie,
I trzy bit.
to...
w Kortezie byłem. To żabka to przypadkowa
A,
Trzy bit i
torba.
aha, okej.
Grzesiek.
To nie, myślałem, że chodzi.
A, no to, ej, no to teraz ty mi dajesz podpowiedzi. Nie tak.
Yy, ja powiem tak, ja powiem dwa te typy moje ulubione pod względem nazwy batony z Dino, mimo że to na pewno nie będą one.
Danusia?
Pierwszy to jest y, Wi-Fi.
<laughs>
<laughs> To jest fajna nazwa, a druga to jest Botak. I może to, tak.
Jest taki baton, bo tak?
Biorę Wi-Fi, bo tak.
Dzisiaj będziesz?
Powiedział, powiedział.
Wstawiam, że...
Ja już powiedziałem.
To ja mówię y, Prince Polo i mówię to, co wczoraj Bounty. Czy to przedwczoraj już nie.
Dobrze, czyli tak. Po pierwsze, mamy zwycięzcę jednego, Sebastian, Grzesiek.
W W! Uuu. Nie?
Trzeci, trzeci raz z rzędu. Grzesiek.
Ale drugi niestety nie zgadł nikt, bo jest to Knoppers.
W W. A nie.
O!
No.
To nie jest baton.
<laughs>
Co tam, kolego?
Opowiadaj, co robisz.
Ja piszę...
Czym zajmuje się dama z futbolówką po godzinach?
Jak nie ma futbolówki <laughs> pod
Jak nie ma futbolówki?
Nie po godzinach, tylko w pracy.
ręką.
Po godzinach bycia damą z futbolówką.
To i tak jest domem z futbolówką, bo piszę zapowiedzi meczów na przykład.
Jakiego meczu?
Gdzie masz futbolówkę?
W domu została.
A, a.
No.
Aha.
Dzisiaj damy bez futbolówką.
Bez futbolówki.
Dama z laptopem dzisiaj.
Hmm.
Jaki, jaki zapowiedź? Jaka, jakiego meczu zapowiedź?
Jest taki kanał.
Pelikan Łowicz, Wisła dwa Płock.
I co tam ciekawego napiszesz?
Ciekawego to chyba niewiele.
No to daj jakąś ciekawostkę a propos tego meczu.
No ale to jest wyjazdowy, to nie piszę takich ciekawostek, bo nie
My tam czekamy
A
warto.
ciekawostki.
graficzka, graficzki są już ładne.
O, o, tak.
Są graficzki?
Wczoraj już były.
No.
Pokaż.
Grafik ostatnio zaskakuje. W ekspresowym tempie dostarcza graficzki.
Czy subskrybujesz Damę z futbolówką? A ty subskrybujesz.
Oczywiście.
Oczywiście.
Yy, I właśnie teraz klikam też lajka.
Dzwoneczek.
Cyk. A ty subskrybujesz?
Oczywiście, od dawna, prawda?
A możesz tutaj na paluszku pokazać, gdzie trzeba kliknąć?
I tutaj wszyscy teraz klikamy.
A można pozdrawiać? Można pozdrawiać, bo ja mam też tutaj takiego przyjaciela, subskrybenta.
A przepraszam, bo chciałem tylko... Można pozdrawiać?
Oczywiście i do tego przyjaciela to tym bardziej. To ja też pozdrawiam, dołączam się tutaj.
A jeszcze przed pozdrowieniami, czy zapraszamy na kanał?
Tak, wodzu.
Zapraszamy.
Jestem, jestem udamy z futbolówko na kanale. Ja, zobacz. <laughs> Buziaczki.
Ja robię teraz z M T V, co, chodzi,
Wy, wytnie to.
Materiał.
co chodzili po, po chatach.
Crips.
E, M T V Cribs.
E, M T V, Wisła Crips. Zobaczmy, jak wygląda Marty biurko w dniu dzisiejszym.
Halo?
W dniu dzisiejszym jest poprawnie?
Co mam?
Dzisiaj, dzisiaj się mówi po prostu Kamilowi.
Dzisiaj. Dzisiaj i nie tylko dzisiaj. Kawka z kubeczkiem loczków, wyśków.
No już po kawce, ale była kawka.
No halo.
Gardło boli?
Boli, to jest moje, a to zostało mi oddane, bo koleżankę bolała głowa.
E, do... Okej, no tak myślałem, bo mi się...
Graficzka urodzinowa.
Bo wsiadłem po Milence i była zresetowana godzina.
I moja mała wersja.
Mówię, ty, coś chyba...
Pozdrawiamy Hello Drone.
Chyba...
Co się skrywa za... nie wiadomo. Kaczor Donald Guma, kabel, długopis, krem do rąk.
To jest nietypowe znalezisko, bo zazwyczaj to się znajduje na innych biurkach.
Nie przypominam sobie.
Ale dzisiaj będzie
Bardzo blisko, zaraz za granicą, ale może być dzisiaj u ciebie.
O, on dzisiaj przekroczyło granicę, jest dzisiaj cudzoziemcem.
Czy coś mamy jeszcze? Internet. Marta sw-
Tak, ale już nie potrzeba, bo już nam działa.
Nie, no wiem, wiem, tylko muszę podjechać potem.
Wcześniej były problemy, ale Harry zawalczył o nasz internet i on powrócił.
No dobrze, czy chciałabyś nam tutaj... Do szuflad ci nie będziemy zaglądać. Ehm...
No mogę pokazać jako ciekawostkę y, magnetowid, tak? Można odtwarzać kasety, bo my jesteśmy niektórzy tutaj tacy analogowi, szczególnie Kamil z racji wieku.
Analogowi. Eee...
Halo?
Nie, nie, potwierdzam, nie zaprzeczam.
Chyba się nie nagrywa.
A, jak analogowi, to jeszcze mamy telewizor z dupo.
Nie wiem.
Tak jest.
Nie wiem, zobaczymy.
Kamera, magiczna szafa.
Myślę, że tak.
Eee...
A pokażemy widzom, co jest w szafie? Czy to będzie tajemnica?
Nie.
Nie, nie wolno.
Nie.
Słuchajcie, siedemdziesiąt łapek w górę pod tym filmikiem i pokazujemy, co jest w szafie.
No nie. To trzeba dbać o samochód.
I musicie zdążyć przed serkiem.
Nie ma teraz, za swoje.
I teraz tajne rozmowy. Grafika. Sorry, nie mogę gadać.
Żona ma jak zwykle problem z samochodem, bo o niego nie dba.
Masz dwa rozwiązania. Albo zmienić samochód, albo zmienić żonę.
No ale jak zmieni samochód, to o drugi samochód nie będzie dbała, no.
Czyli zmieniaj żonę.
Czy to jest samochód, samochód marki O?
To jest samo, samochód marki O.
O.
Został... No tam z akumulatora klemra spadła. Pewnie nie zwalnia na tych spowalniaczach oczywiście. A, a akumulator jest w bagażniku w, w samochodzie marki
I skąd? I, i, i przegubowy.
I jest przegubowy, no i Karus.
O. Nie jest przegubowy.
<laughs>
I...
Tak, autobusem. To kup karnet se.
Jak się nie dba, to się tak ma.
Bilet miesięczny kup i będzie po głowie, po sprawie.
Jeszcze ja mam kupować.
Zawsze mniejsze koszta niż naprawa samochodu.
Błagam.
E, ja...
Oczywiście w przerwie.
Tak.
W przerwie, żeby nie było, że w trakcie pracy.
Bo żeby było jasne, my siedzimy tutaj długi czas i potrzebujemy czasem się trochę poruszać, tak?
Nie, spokojnie.
Tak.
To ja, ja...
Nawet to jest w kodeksie pracy, prawda?
Tak.
Tak, w kodeksie pracy, jeśli pracujesz godzinę przy komputerze, to masz pięć minut poza komputerem, także...
Tak. A że nikt z nas nie pali papierosów, więc my nie robimy sobie przerw na palenie papierosów, więc robimy sobie przerwę na aktywny odpoczynek od komputera. Let's go.
Także zapraszamy na super ważny pojedynek tenisa stołowego pomiędzy Martą Hućkową Hućko przeciwko Mateuszowi Przykremu Ludwiczakowi!
Dzisiaj.
Tu, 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 tu.
<laughs> Dlatego jest przykry. Dobra, graj, bo ile tu będę stał?
O serwy!
Jeden. <laughs>
Proszę bardzo, o serwy!
Ale pech, ale pech!
Będą przestery na kamerze, będzie się tak darł.
Ale pech, ale pech!
A ja!
Ale zmyła!
Dwójko zerko.
Nie przepraszamy za i za siatki.
Nie przepraszamy.
trzy do zera! Szybkie przypomnienie zasad. Po dwa serwy, gramy do jedenastu, do dwóch wygranych setów.
Ojej! To się wytnie.
trzy jeden.
Nie możesz tego wyciągnąć, bo tłumaczyłem zasady.
Ale szybki powrót.
Zobacz, jaka podkrętka.
trzy trzy.
Aha.
O!
O.
Aj!
Aj.
O, dziewięć osiem, ale powrót.
Oj.
O! dziesięć dziewięć Ludwiczak.
I teraz serwis. Pa. As. Ajaj.
dziesięć dziesięć na przewagi. Uuu, się odwdzięczył.
A, remisisko.
Ale zachowawcze granie, ale zachowawcze granie. Mm.
Remisisko.
Kibicom się to nie podoba. Chcemy mięsa, chcemy więcej.
Troszkę finezji, troszkę finezji.
O Jezu.
Jedna Hućkowa.
Jedna choćkowa.
Pamiętajcie, ma być skutecznie.
Remisisko.
Remisisko.
O Jezu.
Uuu, jedna Hućkowa. A, dobrze się nagrało, bo nikt by nie uwierzył.
Aaaa!
Jeden dla Hućkowej.
Aj, co no. Aj, szkoda.
Jeden zerko.
Zerko.
O, odwdzięczyła się, dobrze.
Ależ na refleksie ładnie, brawo.
trzy zero.
<laughs> Oj, nie, nie dotknęła.
Nie, nie, nie. Według naszych zasad piłka raz, że nie dotknęła
Ojej, to...
A, te zasady to
paletki, tylko
To
też jest...
ręki.
jest skandal.
Nie, nie, nie. To jest mały stół, więc on ma specjalne zasady.
Akurat na, na damę z futbolówką powinny pójść zasady Marty. No.
Nie.
To jest jej kanał, trzeba uszanować.
To niech se wstawi na swój kanał stół i gra.
Trzeba uszanować. Ojej.
osiem siedem. Patera. Jaki wąż. A, szkoda.
Aj, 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 aj.
Szkoda.
Aj, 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 aj.
Do ośmiu. Aj, do ośmiu.
The Champions!
Win. Marta win.
Jak e, wrażenia po meczu?
Bardzo ciężki pojedynek, bardzo ciężki przeciwnik. Na szczęście jeszcze nie jest Mokrzycki, ale zaraz by był, jakby był jeszcze jeden set. Także szczęście, że nie wygrałem, tylko że przegrałem, bo nie muszę się dalej męczyć, ale Marta ma następnego przeciwnika.
Dobra. Idziemy. No tak, teraz, teraz ja, później Kamil.
Lidera klasyfikacji.
Jak odczucia po wygranym meczu?
Nie no, z liderem to byłem na początku sezonu.
Jak ten mecz wyglądał twoim okiem? No, taki pomeczowy komentarz byśmy poprosili.
Myślę, że był to ciężki pojedynek. Przeciwnik zrobił poważne postępy w sztuce serwowania i jest to jego główna broń.
Ale myślałem, że to będzie zadać.
Natomiast wystarczy troszkę spokoju i spokojnie można sobie z tym serwisem poradzić.
Ponieważ będzie kontra.
Myślę, że wykorzystałam słabe punkty przeciwnika, a poza tym troszkę mi sprzyjało szczęście, kilka takich rzutów na moją korzyść. Dlatego cieszę się teraz ze zdobycia trzech punktów i idziemy na kolejny ważny punkt dnia, jakim jest ślimak.
Co to są
Niestety przez dzisiejszy mecz jesteśmy nieco spóźnieni i jakieś gamonie darmozjady wyprzedzą nas w kolejce.
Tak, tak. Ważną częścią dnia jest ten rytuał, że trzeba biec na ślimaka, żeby zdążyć wziąć te najlepsze rzeczy.
Opa, nie ma. Ja was właśnie zaprowadzę tam, gdzie normalnie się nie, nie uda wejść. Zobaczcie, coś tu się dzieje. Prewencja. Tak się rolują, łamane na obijają. Zapytamy, co to jest. Wy odpowiecie rozgrzewka. Nie, nie, nie. To jest prewencja.
Prewencja. Kto prowadzi prewencję?
Niezastąpiony z...
Prewencyjny Zibi.
Zbyszek, Zbigniew, Zibi Dąbek.
A jest.
Krzysiu masażysta z górki jedzie właśnie. Pozdrów y, fanów i subskrybentów Damy z Futbolówką.
Widzę, że dzisiaj to ci głównie mózg zmarzł.
Witamy Dorotę.
Chciałbym zaznaczyć, że to jest codziennie. Nie wiem, czy to już jest mobbing, czy jeszcze nie.
Brak mózgu, czy co?
Twoje zachowanie.
I tak mnie uwielbiasz.
Ale fani, z, y, subskrybenci, widzowie Damy z Futbolówką.
Baba, do widzenia, dobra, gadaj.
O, i tak się właśnie wpieprzają w kolejkę.
Nie ruszamy.
Ty se gadaj, a ja idę jeść.
Najpierw se zapal.
O, to jedz, jedz, ta zapal sobie najpierw.
Oddamy, oddamy Kamila.
Patrz, patrz, patrz. Zabieramy pieniążki szybko i uciekamy.
Oddamy Kamila w zastaw.
Żebym ci nie oddał zaraz.
Zobaczmy, co tu słychać dzisiaj.
Nagrane.
Poczekajcie, najpierw nagramy, najpierw nagramy wszystko.
O, nie ma tam.
A nie.
Nie, cicho, o.
Ej.
No i to jest właśnie walka.
Walka, ej. Ej.
Podasz mi...
Więcej będzie.
O, właśnie, chyba, że bierzesz.
Ej, a grubemu co?
To masz te bało, jak ci wzięła Marta.
No mam burgera już.
Co wzięła?
No podawałem mu, bo chciał.
Nie wziął ba, to chyba nie moja wina.
No przecież tak podawałem i nagle wzięła.
Kolejka jest.
A, bo gada, gada, gada.
No to ja jestem przed tobą.
No chyba sobie żartujesz.
Całe życie jestem przed tobą, pamiętaj.
Mobbing, mobbing. Jak jest jakiś tam prawnik, który może mi pomóc, dajcie znać w komentarzu.
To teraz tak, to będzie jedną kartą.
Dojedziemy tego babsztyla. Co udało się kupić?
To udało się dzisiaj. Bułeczki bao wow z kaczuszką oraz burger z szarpaną wołowiną.
Ukradłeś Kamilowi! A.
Tak, proszę zobaczyć, tu jest jeszcze drugi zestaw. Tutaj podawałem koledze.
Ten, który miał być dla mnie, tak? I to się wszystko nagrało.
Kolego, kolego, jest nagrane, jak trzyma tutaj Sebastian, a ty jesteś zainteresowany w ogóle czym innym.
Kolega gra we frisbee, a nie przechwycił. Tak. Ale słyszałeś, ale słyszałeś, co mówił Kamil?
Prowadzeniem ci vloga, halo!
To jest skandal.
Że chciał bao, mówię, masz, tu jest jeszcze drugie. Wyciągnąłem rękę, podaję mu, a nagle kto inny porwał.
Tam bało, bało. Daj to spokój. Ja po prostu jestem głodna i
Chciałem pokazać, że winda nam się już pomału rozładowywuje.
Tak jest.
trzeba naładować.
Trzeba ją na dwie, dwie kreski tylko zostały.
Ale jak się poskacze, to się ładuje.
Proszę bardzo. Tak, pod kamerę kulturka da. <laughs>
Nie, zawsze kulturka, zawsze.
Uwierzcie mi, na co dzień tak nie jest.
Ta, nie.
Na co dzień ja nie jeżdżę windą, to już...
No właśnie. Bąka.
Jesteś.
Już idę, już idę. Nie, bo szczerze zawróciłem i poleciałem na
Chciałbym powiedzieć, jakby oprócz tego, że żona nie dba o samochód,
Chciałbym powiedzieć.
Pendrive'a, nie?
ale dba o męża, bo przygotowała dzisiaj posiłek. Całkiem niezły. Kanapeczki z jajkiem, z szyneczką i z ogórkiem. Nie wiem, czy ogórek pasuje do jajka. Przekonamy się.
Pasuje, oczywiście, że pasuje.
Bywa chyba w sałatkach.
Pasuje.
Hm. Mm, ale dobre.
Dziew- smrodzić dziewczynom.
Mm.
Mmm, jakie pyszne bułeczki.
Ślimak. To może być twoja reklama. Zniżka pięćdziesiąt procent i robimy reklamę? Czy za mało pięćdziesiąt procent? Czy za dużo? Za mało.
Mm, akceptowalnie, Kamilu.
No i tak sobie jemy. Czasami w ciszy, czasami przyjdzie Dorota i pierdoli.
Jak się z nami.
Kamień to jest przeznaczony dla dzieci.
Family friendly.
No.
Wy tego nie widzicie, ale za plecami Marty właśnie zawodnicy Wisły Płock wybiegli na murawę w celu...
Ale później zobaczycie.
Jakim celu?
A że dzisiaj jest, a że dzisiaj jest trening otwarty, to już nawet jeden kibic jest na boisku, na trybunie.
O.
No.
Witam
Wróci.
O Jezu.
serdecznie, wróciłem.
Krzyczy.
Wisła!
Jak te gwizdy.
Na komputerze lepiej to brzmiało, <laughs> szczerze mówiąc.
Czy kiedykolwiek coś powiedziałeś, że jest dobrze?
Kiedyś coś pochwaliłeś? O.
Ja bardzo często, na przykład osta- ostatni...
A ostatnio jak był super filmik, chodźmy wszyscy na arkę, to co?
Bo to wszyscy pochwalili gwizdy, tylko ty źle.
To nie chwaliłeś, tylko mówiłeś, że nie, nie wrzucajmy.
No bo to było słabe akurat. Eee, ale ostatnio na przykład vlogi Damy z Futbolówką wszystkie chwalę.
Ja.
Wszystkie!
Mówisz tak, bo włączona kamera.
A ty jeszcze nie chwalisz, to musisz pochwalić.
Było tak miło.
Tylko...
Kamila nie było z półtorej godziny tutaj.
Ej!
Nikt nie krzyczał, nikt nie gadał.
Wypraszam sobie. Czy mam cię rozwalić raz jeszcze w kulki? Znaczy w te magnesy?
W kulki se lecisz.
W co mam cię rozwalić? Powiedz, w co mam cię rozwalić.
I jest.
Powiedz, drogi kolego, o co w ogóle chodzi z tymi gwiazdami.
Od cały... A to nie mogę, nie wiem czy mogę mówić, bo to pójdzie przed meczem. Ale w wielkim skrócie. Trenowane były rzuty karne.
Pod presją.
Yy, już tam któryś trening. Znaczy zawsze są trenowane, a teraz jakoś tak szczególnie, na wszelki wielki. No i padł pomysł, rozumiem. Czy działa internet? Ktoś coś ze sztabu trenerskiego wpadł na pomysł, ciekawy, innowacyjny myślę, coś innego, żeby z głośników puścić, żeby trochę zaaranżować taką klimat meczowy i żeby puścić z głośników takie stadionowe gwizdy podczas strzelania karnych. Na niektórych wpłynęło to lepiej, na niektórych raczej chyba nie wpłynęło w ogóle, ale ciekawe doświadczenie, ciekawe przeżycia, ciekawe... Wszystko ciekawe. U nas wszystko jest ciekawe tak ogólnie.
O, idziemy z nafciarzem do przedszkola, a tam...
O. A tymczasem...
Kurczę, nie wiem, czy widać, bo jest daleko, ale idzie sobie Doris, która trenuje indywidualnie i z którą spotkamy się jeszcze dzisiaj wieczorem.
A nie nagrywaj teraz z tym.
Bebechem.
Wszyscy się dowiedzą, kim jest nafciarz.
Jesteśmy zawsze tam, gdzie zespół kobiet gra, aleja, nafciarki gol.
Gdzie kiełbaskę grillują.
Ale czuć grilla, czyli dobrze przyjechaliśmy.
Widzowie, wy tego nie czujecie, ale to i tak czuć grilla.
Można powiedzieć, że taki, taki przedsmak przed Goślicami, no.
To, co lubimy. O.
Ale tam też będziemy, na pewno z kamerą.
Idziemy uszczęśliwić parę dzieci. No dobra, no zrobiliśmy kilka kółeczek wokół festynu. Korzystaliśmy nawet z dobrodziejstw bufetu. Wciąż nie możemy wyjechać, bo ktoś nas zostawił. Ajajaj. No i co? I tak życie leci, nie? <laughs> Ale skapnęliśmy się w końcu, po kilkunastu minutach, że jest wizytówka. Tylko że są dwa numery telefonów. Pierwszy pan powiedział, że to nie jego Zafira, tylko kolegi, a kolega nie odbiera. Koniec pracy się zbliża, a my tutaj utknęliśmy.
No właśnie, o to chodzi.
No.
No już byśmy jeszcze mam jedną tackę przecież ze ślimaka słynnego muszę zjeść. I nie ma kiedy.
O, no. Nie ma kiedy chyba zjeść ślimaka, no.
Nie no, jeszcze jest dużo pracy tak naprawdę i teraz odtąd dopiero wklejamy, tak? <laughs> Zbliża się koniec dnia, jeszcze są trzy rzeczy do zrobienia, mamy pół godziny tylko.
No i znalazł się pan od samochodu. Odebrał telefon, zaraz przyjdzie, tylko córkę z kimś zostawi. Ale oczywiście Sebastian się teraz teleportował, więc pozostaje mieć nadzieję, że panowie się zaraz synchronizują i obydwaj tutaj przyjdą. Jest i on!
Dzień dobry, cześć i czołem.
Odebrane, tak? Załatwione.
Odebrane. Strefa dwa, strefa zero. Można sobie wybierać.
Mamy to. Jedziemy, kończy się dzień.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Jeszcze trochę, ale już blisko końca.
Blisko szesnastej, ale praca nie zrobiona przez to, że się wydłużył nasz pobyt na terenie przedszkola. Więc posiedzimy do piętnastej, do siedemnastej.
Także szybko prujemy teraz. Tak, do dwudziestej ósmej. No. O, chyba pracujesz.
Tak.
Co robisz, jak pracujesz? Opowiadaj widzom, bo chyba cię jeszcze nie widzieli, jak pracujesz.
Pracuję aktualnie. Jestem na etapie wpienia się właśnie, bo po raz drugi albo trzeci wyjebało serwer.
Język, język, mój drogi.
Wyjebało serwer, na który próbuję wrzucić me zapis meczu drugiej drużyny ze Stomilem Olsztyn.
Bardzo brzydko się kolega wyraża, przepraszam za niego, ale...
Który to już raz?
Skandaliczne zachowanie.
Bo kurwa ile można, no.
I, i jak ty się odzywasz, chamie?
Tu?
Pani Marto, yy, czy mógłby Pani mi pomóc?
Tak, znaczy, okej, to nie, to tu nie Magda. To tu Lila. Lila.
Plik z meczem zajmuje bardzo, ale to bardzo dużo. Potrzebuję teraz zmniejszyć to, żeby to szybciej wrzucić na serwer, żeby nic mi się tam po drodze nie rozjechało, popsuło. Czy być może Pani zna jakiś sposób przed naszymi widzami, twoimi widzami w zasadzie, wykaże się właśnie taką wiedzą i pomocą koledze z biurka obok?
Milionami słuchaczy i słuchaczy.
Wykażę się empatią i pomogę koledze.
Ale to już poza kamerą.
Ten nie, w kamerze.
Bo to jest, wiesz co, ja nie po to tyle się tego uczyłam.
A,
Nie po to mój ojciec płacił
<laughs>
to nie. Co robisz, jak pracujesz?
za studia.
No zazwyczaj pomagam tobie, <laughs> jak czegoś nie
Tylko nie wiem, czy u takiego nie była zdjęta
O.
wiesz. A to jest bardzo często.
stabilizacja, wiesz? No.
A teraz na przykład czekam,
No to nie po...
Rozmawialiśmy.
U niego nie powinno być. Tak na przyszłość, nie?
aż komputer się namyśli, bo te pliki, które mi dałeś, to one
Bo on ma bliskie kadry, to u niego tam...
Trzęsie w ogóle, czy troszeczkę?
zajmują bardzo dużo miejsca.
To nie o to chodzi. Yy, na takim zoomie to trzyma, wiesz, postać, nie?
Ja chciałbym tylko wyjaśnić, że nie bardzo często, tylko ja wychodzę z założenia, że co dwie głowy to nie jedna.
A jak masz na robię dwujankę, bo ona jest lekka, nie?
I ja po prostu jeszcze tak, jeszcze proszę cię o pomoc, abyś po prostu
No ale i tak byś tak trzęsło, tak? Jak blisko.
Nie, trochę mniej by się trzęsło.
przy, wśród tego dogadywania, tam tego pier- gadania, żebyś jednak poczuła się tutaj doceniona i potrzebna.
Dobra, gramy ten set, czy co?
Nie wiem, czy to zabrzmiało miło, ale miało zabrzmieć miło. Jeśli zabrzmiało miło, to się...
Zabrzmiało, jakbym nie była nigdy doceniona.
Nieprawda. Nie, to, to nie tak miało zabrzmieć. O! Ja mam kolejną zagadkę. Kawał zagadkę. Z nagrodą, którą przekażę na twoje ręce. Jak nazywa się biała ryba w czarne kropki?
Ajaj! Jeden.
A zostawiacie te odpowiedzi w komentarzach.
Kropki? Czarne kropki? Chyba?
Biała ryba w czarne kropki.
A nie w paski?
Nie.
Okoń.
Do wygrania jest oto ten breloczek pałacu w Sannikach.
Wynik?
Tutaj go kładę i kto odpowie, ten go wygra. Możemy się tak umówić?
Dalma.
I kiedy ja pracuję i Marta pracuje, to zobaczmy, co się dzieje tutaj dookoła.
cztery, trzy.
cztery trzy mój.
cztery, trzy.
Ale pech! Jako że dzień, że godzina szesnasta nieubłaganie się zbliża, musimy zakończyć pierwszą część tego odcinka, tego vloga Damy z Futbolówką i pomalutku przeniesiemy się w trasę do domu, następnie na trening.
Ostatni. Pięciu.
Pewnie tak będzie. Zobaczymy.
Musi, a co, nie pójdziesz na trening?
Pójdę na trening.
No.
Miałam dzisiaj plan przesadzić kwiatki w końcu, bo się do tego zabieram cztery miesiące chyba.
Nie przesadzaj. Nie przesadzaj.
Ale wiedząc, ile ty mi nagrałeś dzisiaj materiału, to chyba muszę usiąść od razu do montażu i zacząć montować ten film, który
Co ja ci nagrałem?
Dziewięciu.
właśnie oglądacie.
Ziomek, polecam się na przyszłość. Jak nie chcesz mieć vlogów po trzy minuty, to zapraszam na... Pokażę ci, jak się robi vlogi po dwadzieścia minut. Yy.
Takie vlogi znajdziecie na Wisła Płock T V.
T V! Źródło! Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.
Piona!
szesnasta dwadzieścia, jestem pod domem. Trening jest dopiero na dwudziestą, ale ja mam zawsze wrażenie, że jak te treningi są na dwudziestą, to ja mam tak mało czasu pomiędzy powrotem z pracy a treningiem, bo ciężko mi się za coś zabrać. Jestem akurat taką osobą, że ciężko mi się za coś zabrać, wiedząc, że zaraz muszę wychodzić. I o wiele łatwiej mi było, kiedy treningi były na przykład na osiemnastą, osiemnastą trzydzieści, bo potem jak wróciłam, to mogłam coś zrobić, a teraz czuję, że tego czasu po treningu już nie mam, bo zaraz muszę się ogarnąć, muszę coś zjeść, umyć się, wiadomo, i, i już trzeba iść spać, żeby wstać na nowy dzień. Trochę posiedziałam się, poodmurzałam.
No teraz chyba rzeczywiście wezmę się już za montaż tego filmu, bo Kamil nakręcił tyle materiału, że jak mam to zmontować na sobotę, to inaczej się po prostu nie wyrobię. Także zapraszam Was w tą wspaniałą podróż. Godzina osiemnasta, czas coś zjeść. I potem pewnie już się widzimy w drodze na trening. A na obiad takie cury. Zrobiłam wczoraj, została na dzisiaj. <laughs> A tutaj tak z pozdrowieniami dla Maćka Zimnego, który jest autorem tego obrazka, który mi go przysłał w tej pięknej ramce. Załatwiłam sobie autografy dziewczyn. I tak to u mnie wisi. Czy to pani od Ubera zamawiała Fiata na trening?
Fiata Tipo?
Fiata Tipo na trening?
Nie, wolę Ubera.
To czemu nie jedziemy Uberem?
Bo... Czeka na odpowiednią chwilę.
Przyznaj, że zbrzydło ci już jeżdżenie.
Nie.
I ciach, drugi raz dzisiaj tutaj. Musiała posiłowany, ale opowiadaj, jak ci dzisiaj dzień minął. Bo dzisiaj tematem dnia jest w ogóle dzień.
Dzień dzisiejszy e, minął mi bardzo śpiąco. Jestem taka cały czas jakaś zaspana. Nie mogę się ogarnąć, boli mi trochę głowa i tak.
Daj jej spokój już.
Taki dziwny ten dzień. Śpiący mocno. Ciśnienie chyba spadło.
Ale w robocie byłaś?
<laughs> Nie, dzisiaj mam wolne.
O!
Ja mam tylko jedno spotkanko, bardzo krótkie.
No proszę.
Ale załatwiłam sobie jedną sprawę na mieście. Takie dorosłe życie, nie?
Cztery minuty na stronę, poszło! A to nas jest mało. Tak, po sześć. Jedna do boku. Jeden, jeden! O Jezus! Nie no, jaja sobie robicie chyba, ty! Spokojnie, krasnal teraz! Dobre! O Jezus! Za dwa czy nie? Trzy, trzy. Aj! Wow! Pięć, cztery! Sześć, cztery! Osiem, cztery! Dziewięć, osiem!
Jej, nie dość, że jest ciemno i nas nie widać, to jeszcze te, trener przedłużył trening, chociaż było fajnie, nie powiem. I
dwudziesta druga osiem.
jeszcze szukałyśmy piłki długo, bo byłam w drużynie, która przegrała, musiałam szukać piłki i jadę w korkach jak jakiś siedmiolatek. Ale zaraz się zmienię. <laughs> Nie wejdę do domu w Szybko, szybko, bo happy sad. Kiedy przychodziła jesień, całowaliśmy się pierwszy raz. No i udało się dotrzeć, udało się wytrwać. Jest y, pięć po pierwszej. Był happy sad. Sorry, jestem zmęczona. <laughs> Mam już trzydzieści lat, także wszystko mnie boli, chce mi się trochę już spać, a trochę mi się nie chce spać. Jak się położę, to nie będę mogła zasnąć. Także dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy dzień. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!